Materiał promocyjny Teatru Wybrzeże w Gdańsku. Mówią Adam Orzechowski, dyrektor naczelny i artystyczny, oraz Dorota Kolak, aktorka. Adam Orzechowski to mężczyzna w okularach, jasna cera, czarna kurtka bomberka, biała koszula. Dorota Kolak to brunetka z kręconymi włosami, czarna skórzasta ramoneska, biała bluzka. Ujęcia bezpośrednio nawiązują do opowieści prowadzących. Pokazują wszystkie sceny i widownie teatru, fotografie oraz fragmenty bieżących i archiwalnych spektakli, a także wizerunki wymienionych aktorów i reżyserów. Pojawiają się także archiwalne afisze i zdjęcia budynku oraz ujęcia dokumentujące otwarcie dużej sceny po przebudowie. Niektóre fragmenty ukazują pełne widownie oraz publiczność we foyer. Logotyp samorządu województwa pomorskiego. Czarny gryf na żółtej tarczy herbowej. Ujęcie z góry na zabytkowe centrum Gdańska z wielką zbrojownią po prawej. Biały napis. Teatr Wybrzeże Gdańsk.
Teatr Wybrzeże jest największym teatrem dramatycznym na Pomorzu. Mamy do swojej dyspozycji dużą scenę, scenę Starą Aptekę, scenę Malarnia i scenę kameralną w Sopocie. W sezonie wakacyjnym uruchamiamy scenę letnią w Pruszczu Gdańskim. Po kilkuletnim remoncie mamy odnowioną dużą scenę, całkowicie zmodernizowaną i stanowimy w tej chwili jedną z najnowocześniejszych scen w Polsce.
Co roku gramy około czterystu spektakli. Przygotowujemy osiem premier, mamy w repertuarze czterdzieści tytułów. W zależności od ilości funkcjonujących scen odwiedza nas blisko osiemdziesiąt tysięcy widzów, a nasza frekwencja jest niemal stuprocentowa.
Jesteśmy teatrem repertuarowym. Nasz repertuar jest skierowany do widzów dorosłych, ale również dla młodzieży, dzieci.
Repertuar jest różnorodny, klasyczny i współczesny, oparty na dramaturgii polskiej oraz światowej i tekstach autorskich, pisanych specjalnie dla Teatru Wybrzeże.
Historia Teatru Wybrzeże sięga do tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, w którym to Iwo Gall, pierwszy dyrektor Teatru Wybrzeże, pojawił się na Wybrzeżu, w Gdyni dokładnie. Do Gdańska przenieśliśmy się w sześćdziesiątym siódmym roku, w którym to nastąpiło wielkie otwarcie. Na naszej scenie pojawiały się gwiazdy, które w zasadzie można oglądać we wszystkich naszych filmach minionej już niestety epoki. Ten trzon aktorski miał swój początek w naszym teatrze, w Teatrze Wybrzeże.
Sercem teatru jest oczywiście zespół, ten grający na scenie i ten pracujący za kulisami. Na deskach naszego teatru grali kiedyś Zbigniew Cybulski, Bogumił Kobiela, Joanna Bogacka, Henryk Bista, Jerzy Łapiński, Barbara Krafftówna, Stanisław Michalski. A swoje spektakle reżyserował Andrzej Wajda, Kazimierz Kutz, Konrad Swinarski, Zygmunt Hübner czy Stanisław Hebanowski.
Dzisiaj grają Dorota Kolak, Mirosław Baka, Piotr Biedroń czy Karolina Kowalska. A reżyserują tacy artyści jak Ewelina Marciniak, Lena Frankiewicz, Jan Klata, Marcin Wierzchowski czy Grzegorz Wiśniewski.
Serdecznie zapraszamy.
Do Teatru Wybrzeże.
Duża scena, dekoracja do spektaklu Powarkiwania Drogi Mlecznej. Na środku grupa ponad sześćdziesięciu pracowników. Niektórzy machają. Ujęcie z lotu ptaka na budynek teatru przy Targu Węglowym. Biały napis. Teatr Wybrzeże Gdańsk. Logotyp. Czarny napis. Teatr Wybrzeże. Z białego tła wyłania się biała litera T. Robi wrażenie trójwymiarowej. Jej lewa i górna część zlewają się z tłem. T rzuca czarny cień, który z ukosa przypomina literę W. Napis. Instytucja Kultury Samorządu Województwa Pomorskiego.